Cienie. Tylko cienie słyszę. Szepty, jęki, bezsensowne szelesty. Bezmiar zapomnienia, bezmiar ignorancji. Przelotność i ulotność spojrzenia wymieszane z goryczą zgorzknienia. Kim jesteś? Nie rozumiem. Wiatr hula po pustym pokoju. Kim jesteś? Kim byłeś? Kim będziesz? Trzy czasy zamykające się na końcu. Zrobiłem zdjęcie z zamkniętym obiektywem, a jednak to ono było najprawdziwsze. Umieram. Ależ to głupie. Szukam na siłę patosu. Przychodzą błahostki, drobnostki. Kto wie, może to dla nich żyję. Umieram i płaczę. Ochłonę i znowu. Podnoszę się z trudem i dalej. Byleby iść, byleby biec, byleby dotrzeć. Dotrzeć do chwili, w której już nie zapłaczę.